Siemano, siemano, jestem Vertez, witajcie dzisiaj w grze Symulator Elektryka. Zobaczymy, co to jest. Gierka niedawno wyszła, ja jeszcze w to nie zagrałem ani razu, ale wiecie, to wszystko w stylu House Flippera i tym podobnych, także zobaczymy, jak tutaj damy radę jako elektryk. I widzę, z tego co widzę, gra jest po angielsku. Niemożliwe, niemożliwe. Dobra, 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 dobra. Dostajemy małe podpowiadajki na dzień dobry. Dobrze, dobrze. Samouczek jak najbardziej musi być. Reputacja i pieniądze. O, od ojczulka dostaliśmy takie rzeczy. Ło, ho, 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 ho. Ho, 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 co się tu dzieje? Czekajcie, wlecę w opcję. No za dużo w tych opcjach nie ma. I tak co, musimy tutaj posprzedawać jakieś śmieciochy, posprzątać nasz garaż i będziemy normalnie brali się do roboty. Idź z tą blachą, z tym też, na, czcimy, czcimy, pika, pika naszego. Spadaj mi z tymi wszystkimi rzeczami. Tak, nie ma zmiany języka na polski, jest tylko angielski. Możliwe, że to dlatego, że kluczyk dostałem tak właściwie do gierki. Takie rzeczy również mogły się wydarzyć tutaj. A, deseczka. Dobra, posprzątaliśmy, jest. Dobrze, twój garaż jest czysty, świetnie, <laughs> przynajmniej czystszy niż <laughs> wcześniej. Dobra, idziemy do laptopa, akceptujemy robotę. I trzeba będzie wpisać hasło, tylko hasło oczywiście gdzieś jest. Dobra, zobaczmy, chodźmy do laptopa. Okej, hasło. Kurczę, jakie by tutaj hasło dać? Dam hasło Vertez. Oho, nie działa, no to admin. Pięknie. Dobra, gdzie to jest? Przypomnij hasło. Halo. Halo. Nie, ja wyłączam tego laptopa, on jest zły. Musimy gdzieś zgarnąć hasło. Gdzie może być hasło? <laughs> Zaliczyło nam, żebyśmy poszli do laptopa, ale nam nie podali hasełka nigdzie. No, pięknie, pięknie. Naprawdę fajna gra. Dostajecie tutaj początek gry. Dostajecie początek gry i weź tutaj odgadnij, co jest hasłem tak właściwie, nie? Jakie drzwi małe. Ja pierdzielę, albo gościu jest strasznie wysoki. Też może być coś takiego. Zajrzeć do miasta. Niemożliwe. Dobra, podpowiadajka. Hasełko. Czym może być hasło u pana elektryka? No tak, no tak. Może coś pod tabem znajdziemy? Nie, tutaj nic ciekawego nie mamy. Aha! Nie zauważyłem. Dobra, okej. Pyk. Tu jest hasło 6942. Dobra. 6942. Confirm. Oh yeah, dobra. Co głupota z tym hasłem. <laughs> Okej, o. Ho, ho. Ała, moje oczy! Halo, flashbang! Ja pierdzielę, coś się dzieje. Archiwum nic nie ma. Dobra, dostajemy robotę od pana Alessandra Castillo. Dobra. Chciałem włączyć światło. I co? I nie działa. Jestem starym człowiekiem. Trudno to dla mnie, żeby to naprawić, okej? Wejdą tutaj, przyjdź ziomeczku i mi to napraw, okej? Okej? Możemy sobie dodać od razu śrubokręt. Kup. Jest, jest! Chcę kupić śrubokręt. Dobra. Akceptuj. Okej. First job. <gasps> Anulowałem. Dobra. Mamy akceptowane. Co teraz? Co teraz? Okej, wyjdź, kurczę, z biura. Dobra, o, biuro, kurde, to jest garaż jakiś. Jest, tak, chcę zacząć robotę. Dobra, słuchajcie, lecimy. Elektryk, zobaczymy, jaki tutaj ze mnie będzie elektryk tutaj w tej grze. <laughs> Twoja pierwsza misja, świetnie. Dobra, za każdym razem, kiedy przyjdziesz do czyjejś chaty, szybko patrz, patrz szybko. <laughs> Fusebox, czyli co? Z korkami. Kurde, ale te dropie FPS-y tutaj. Optymalizacja tutaj to jest piękna. Ale by sobie zapieksa zjadł. Dobra. To jest ten fusebox. 3 metry. O, mamy korki. Mamy korki. O, czekajcie, mamy tutaj coś pokazane. Dobra, filmik oglądam, żeby nie było, nie? Okej. Za każdym razem, kiedy jesteś w robocie, wyłącz światło, bo cię kopnie. Tak, trudno jest czasami znaleźć odpowiedni switch, co nie, ale zawsze możemy wyłączyć wszystko. Bez kitu. Bym musiał, nie wiem, światła wszędzie odpalać i zobaczyć, czy zgaśnie. Dobra, kurde! Wyłączamy wszystko, zostawię to otwarte, jak pan Janusz. I chodźmy tutaj. Jak to drzwi zamknięte? Dobra, co tutaj chciałeś? Czekaj, znajdź. Sprawdźcie, wszystkie kable są dobrze podłączone, tak? Co ja tu mam jakoś blokować? Tylko pytanie, czy jestem w dobrym miejscu. Nie, no jest. Aha, bo tutaj mogę sobie odpalać. Dobra, to jak mogę sprawdzać te kabelki, co? Halo, pierwszy raz w to gram. Dajcie mi jakąś podpowiedź. Jest po prostu napraw. Kurde, świetnie, świetnie. Dobra. A, mogę przytrzymać. Dobra. Widzicie, czasami się opłaca popatrzeć w takie podpowiadajki.
Dobra, możemy to ściągnąć poprzez wciśnięcie. Dobra. Teraz będzie najważniejsza rzecz. Kabelki. Kabelki. Skąd mam wiedzieć, który to jest kabelek? Halo, nie jestem elektrykiem. <laughs> No nieźle. Ok, jeśli wszystko będzie dobrze, będziemy mogli wcisnąć, tak? Ok. Ok. Mik. Dobra, to co? Jakieś śrubki ściągamy, to też ściągamy. To też ściągamy. No i patrzcie, urwane. Mam to przesunąć? Łe, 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 łe. Co mam tutaj przestawić? Halo. Aha, tu są śrubki. Dobra. A w sumie klikałem śrubkę, czemu nie zaakceptowała wcześniej? Chyba, że nie klikałem. Dobra, dajmy to tutaj, tak? To mam teraz zaznaczyć. Aha. Po prostu tak. No ciekawe, w które miejsce mamy wsadzić. Dobra, dam tutaj, a czarny wtedy kabelek damy... Aha, na górę. A, czyli to... Dobra. Okej. Myślałem, że tam obok mamy dać i tak, o kurde, który podpiąć, żeby było git. Dobra, tutaj mogę jakoś to przekręcić. Tutaj mogę przekręcić. Ej, wracaj, wracaj, wracaj. Czyli mam na śrubki klikać. Dobrze. Okej. Dobra, wracamy. Okej. Czekajcie, zgasimy. Nie wiem, czy gasimy, czy nie, ale dobra, odpalamy prąd. Congratulations! Działa światło, dobra. Kurde, okej, okej, okej. Spoko, to było proste. Job done. To idziemy, yes. Okej, naprawiliśmy to, proszę bardzo. Dostaliśmy expa, pieniądze. Ma więcej pieniędzy za wszystko. A jeszcze sprawdziliśmy, czy działa i dodatkowy hajs za to, za sprawdzenie. 20 dolarów, żeby podejść i klik, działa. Dobra, nara. <laughs> Okej. Ciekawe, ciekawe. New message. New message. O kurde, ale nam tutaj sławę już tutaj zapodał na mieście. Dobra. Battery in my controller. Hello, sir. Znalazłem tą starą konsolę u mojego dziadka w chacie. Chciałem zagrać, ale nie działa mi pad. Okej, pomożesz mi? Dobra. On nie ma pieniędzy, ale może mi dać wszystko innego. <laughs> No, taki padzik, o kurde, ale to faktycznie kiedyś na taki się grało. Tylko że tutaj brakuje kabelka, nie? Co, kabelek ci zrobimy? Dobra, akceptuj! Akceptuj, idziemy. Za darmo, słuchajcie, pro bono. Łe, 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 co to? Aha, bo on mi to wysłał. Widzicie, widzicie, takie rzeczy. Dobra.
Potrzebujemy zupgrade'ować nasz śrubokręt. Okej. A, narzędzia też się psują. Dobrze. Obróćmy go. Tak, chcę kupić upgrade'a. Tak, kręcimy. Faktycznie się psuje, co każdą śrubkę. Ja pierdzielę, ale lipa. Ściągamy. Okej. Daj mi to bliżej, halo. <laughs> Czemu to mi się podświetla w niektórych miejscach, a w niektórych nie? Dobra, jak ściągnąć płytkę? A, widzicie. Tak, ściągnęliśmy płytkę. Dobra, pięknie. To co ci tu nie działa, co? Ściągaj to wszystko, co możesz. To jest kabelek, dobra, bateryjkę, tak? Okej. Dobra, aha, i tutaj mamy wszystko, co jest tak, czyli bateryjkę. No to zamieńmy bateryjkę. Tak, chcemy kupić bateryjkę. Po co mi to teraz? A, żeby zamontować. Wracaj mi, kurde, z tym! Halo! No patrz, zarąbali mi, zarąbali mi. Dobra, no to ja bym chciał to składać, co? Bo wszystko jest tutaj good. A dobra, bo widzicie, tutaj mamy dwie opcje. Mamy tutaj rozkładanie, a teraz mamy opcję składania. No i kurde, no i pięknie, no i pięknie. Teraz sobie mogę składać jak chcę. Daj mi to obróć jakoś logicznie. O, dobra. No to ten. A, to jest na odwrót. Dobra, daj. Dobra, mamy bateryjkę i co? Po prostu sobie klikam. Wait a second. Tu mi brakuje tego podłączenia właśnie. Dobra, włożone, tutaj włożone, włożone. Co mi tu jeszcze brakuje? Good, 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 all good. Dobra, tylnia płytka. Spoko. Żeby przykręcić, jeszcze potrzebuję tej płytki. Gdzie ona tu jest? Mi nawet nie proponuję, żeby ją założyć. Bo że czegoś jeszcze nie podłączyłem tutaj. Ale rozkminki. Dobra, nie chcę back case'a, chcę front case'a. Czy coś takiego. To jest front case, ale mi go nie wyłapuje pięknie. Dobra, jak nie, czegoś nie włożyłem tutaj. O! <gasps> Nie podłączone jest, kurde, no. Myślę, czemu nie mogę nałożyć? Nie podłączyłem. To bym miał tutaj. Dobra, i teraz śrubki, tak? Dobra, myk, śrubka, śrubka. Dawaj, dawaj, dawaj. Proszę bardzo. No i test device. Status good. Okej. Pa, jednak dał pieniądza. 60 dolków. Dobra, wysyłaj itemka. No pięknie, dobra.
No tak chwilę się posiedzi w grze, żeby ogarnąć i tutaj normalnie będzie git. Dobra, będzie potrzebny śrubokręt. Mamy śrubokręt. Spróbujemy na moim śrubokręcie tam pojechać. Jeśli nas nie wywalą, to no. My nie przeczytałem, co muszę zrobić, ale to nieważne. Okej. Mamy tutaj rzeczy. Dobra, no to ten, gdzie są korki, co? Mysterious Key. Tu są korki, dobra. Musimy to tworzyć. Adios. Dobra, nie ma prądu w całej chacie. Czekajcie, bo tu jest podobno jakiś magiczny kluczyk. A, mamy dostęp do pokoju. <laughs> No i z tego co widzę, to już tutaj jakaś profesjonalna robota idzie. Dobra. <laughs> Double outlets and many more to come. Ok. Next. Dobra, teraz po prostu będzie trudno, żeby się pomylić, tak? Ok. Line, neutral and... I uziemiacze. Dobra, okej, dalej. <laughs> No może telewizora nie zepsuję, jak myślicie? Okay. Dobra, ściągnęliśmy ramkę. Myk, myk, myk. No to teges, teges. Pyk, podłączamy. Śrubkę wkręcamy. Dobra, te śrubki od razu dam stąd. Dobre jest to, że podpowiada mi od razu, gdzie te kabelki wrzucać. Dzięki czemu faktycznie nie idzie się pomylić, chyba że później dostaniemy jakieś prozadania złe i niedobre. Dobra, okej, daj to. Myk. Dobra, idziemy odpalić korki. Zobaczyć, czy działa. Myk. Włączone. Aha, a teraz wyłączymy z prądu, żeby wam telewizor padł po prostu, żebyśmy mieli więcej rzeczy do naprawiania. Pięknie, widzicie? To jest technika, to jest technika. Dobra, i mamy teraz... To tak, to musimy też zrobić. Dobra. Wypadł mi z tym. Dobra, już śrubokręt mam, kurde się spinają do mnie, ja pierdzielę, ty. Myk, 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 proszę bardzo. Myk, na pewno działa. Dziękuję bardzo. Zrobione. Mogę tu coś podłączyć? Tak dla testu. Nie?
Tak to? Pójdziesz tutaj. Nie spadł telewizor, nie spadł. Dobra. Ach, kurde. <laughs> Zobaczmy teraz. Myk. Patrz, nie działa, no. Dziękuję, działa. Pięknie. Dobra, nara. <clears throat> I kolejne gniazdko do naprawiania, tak? To gniazdko. Dobra, robimy to. To jest faktycznie dużo łatwiejsze. Znaczy dużo łatwiejsze, no już jak ogarniam, o co w grze chodzi. Jakieś takie podstawowe sterowanie. Wait. To mogę sobie wybrać? Ciekawe. Dajmy do tego. Okej. Dodajmy do tego, bo jest w jakimś lepszym stanie, tak to wygląda. Dobra, pyk. Śrubki wkręcamy. Kurde, bo to podwójne było, nie? Ja bez kitu, jak to było podwójne, to nie powinienem <clears throat> do obu kabelków zrobić. Wait, bo rozkminka leci teraz. Dobra. Działa! Dobra, okej. Turn the TV on. Działa, zrobiłem, dobra, nara. Pieniądze dajcie, ja idę. Cześć. <laughs> Okej. <clears throat> Okej, gniazdko naprawione. To jest, ale zapłaciła hajsu. Nawet za odpalenie TV-ka, normalnie, kurde. 230 dolarów za robotę, o kurde, trzeba się przebranżowić na elektryka normalnie. <laughs> A, no ładnie, no ładnie. Plant lover. Okej. Okej. Ja wiem, jakie tutaj kwiatki ty normalnie stawiasz. <clears throat> Tak, jestem ogromnym fanem kwiatków. Mhm. Tak. Dobra, co mi polecacie tutaj? O, kabelki. Okej, add to cart. Potrzebuję go? Nie wiem. Wait, cofnij. Cofnij mi tutaj do maila. Co mi proponowało? 10, tak? Okej, no kupię 10, no. Nie wiem, czy to w sumie tyle proponuję, ale okej. Dobra. Akceptuję. Jedziemy do roboty tutaj do ciebie. Zobaczymy. Tak, chcę tutaj porobić. Chcę porobić. Co tutaj się dzieje? O kurde. O, najtrudniejsza robota, słuchajcie, z kabelkami. Dobra.
Okej, no tak, nowe kable kłaść, to faktycznie. Okej, dostaliśmy się. Fusebox hide and seek. <laughs> O nie, potrzebujemy klucza. Wait. Dobra, chwilę, bo roślinkę zepsułem. Trudno. Mhm. Chwila, muszę filmik ogarnąć tutaj. A, czyli muszę podłączyć do tych. Aha, okej. Dobra, biorę kabello. Myk. I tutaj mamy doprowadzić. <laughs> Dajmy tutaj. Okej, spróbuj. Dobra, działa światło! <laughs> Ale nie działają tak, jak powinny te światła. Dobra. I pod U sprawdzamy kable, które są aktualnie podpięte. Okej. To sobie idzie do tej lampy. A tutaj widzicie, tutaj nam brakuje kabelka. Oh shit. <laughs> Czekajcie, wait, bo to nam każe wyłączyć korki, żeby kabelki połączyć. Aha. Dobra, na razie tylko tutaj, dobra. Klik. Wyłączamy. Dobra, ale mnie prąd pierdyknął, no w sumie. Się rozpędziłem, no nie? <laughs> Czekaj, to mi coś proponuje ciekawego, żeby nowe kable położyć. Tyle jak to w filmiku idzie. Tam już kabel nie sięga, tak? Aha, mogę do drugiego podpiąć. A, widzicie. Tylko oczywiście trzeba wszystko minąć. Dobra. Okej. Koraska wyłączam. To bez kitu nie da się połączyć, prawda? No nie da się, okej. Chciałem sprawdzić. A, mogę, żeby przez wentylację szło. <gasps> Ma tu kamerę. Dobra. Pyk, pyk. Ciekawe, ciekawe. Co, kabelka mi już tu nie styknie, czy co? Okej. All lights connected. Dobra, zobaczmy to.
Co ja wyłączyłem? Aha, bo tylko tego wyłączyłem, dobra. Pyk, pyk. Okej, dwa naraz się odpalają. Coś ty mi tu nie działasz. Aha, bo muszę jeszcze... Nie no, wait. Single light switch. Aha, single. Bo on mi tego nie klika. Aha, podpowiedź. Prawym przyciskiem myszy się odpala z prawej strony. Ja pierdzielę, ja sobie klikam lewym i tak. No co, i tak celuję w dobry ten, a tu nie działaj. <laughs> Pitole. Dobra, czyli tutaj działa. Congratulations, dziękuję bardzo. Czyli nauka kabelków jak najbardziej spoko, dobrze, kupiłem tego więcej, bo byłby problem. Mission complete. Dobra, super. Super, super. No jeśli kogoś taki temacik jara, no to jak najbardziej idzie się pobawić w takiej gierce. Dobra, zobaczmy, czy coś kolejnego tutaj. Dobra, boisz się kąpać, to lecimy z robotą. A, rozmontowanki będą leciały. Dobra, dajesz. Cyk, cyk, cyk. Żeby to wyłączyć, bateryjki wywalić. Dobra, obudowa wyrąbana w kosmos. Dobra, ściągamy wszystko. Broken. Battery socket, broken. Dobra, odpinamy oczywiście. Wszystko trzeba sprawdzić, nie? Skoro ci nie działają detektory żadne. O, i kolejny broken. Dobrze, że to rozmontowałem, no, bo by było. Ale szybko sprawdźmy, nie? Co poszło nie tak? Jak pamięta, elegancko. Dobra. Replace. 5 dolarów wyłożyliśmy na robotę. 300, a fix. Możemy naprawiać. Nie musimy kupować nowych. O kurde. Dobra, czyli mogę sprawdzać wszystko. Czekajcie, co to za narzędzie w ogóle jest? Okej. Screen plate broken. Mogę pod trójką go naprawić? Co właściwie mogę jeszcze sprawdzić? A, i plug jest broken. Dobra.
Chwileczkę. Aha, dobra. Czaję bazu. I teraz dopiero odpiąłem. Świetnie. Dobra, proszę bardzo. Luty padły już, nie ma lutów. Good, good, good. Kondensatorki padły, znaczy jeden padł. Byk, wyciągamy. O, tak, chcę kupić. O, proszę bardzo. I teraz to muszę jakoś... Jak to teraz zamocować? Lutownicą jakąś czy coś? Czy tym też? A, dobra, on od razu lutuje. Okej, dobra, jak od razu lutuje, to świetnie. Tak, chcę kupić nową część. Kurde, to widzicie, to zamiast wymieniać. I nie wiadomo ile hajsu za to dawać, to ja tu kurczę normalnie biorę i naprawiam części i mam taniej. Dobra, naprawione. Super. Dobra, status good, ok. Sensor, o, sensor możemy naprawić, dobra. Uff, dużo popsute. O, coś odmontowałem. Tylko odmontowałem. Myk. Myk. Nara. Tak, wstawiamy nowy. Wstawiamy nowy. Coś było jeszcze popsute tutaj? Ty byłeś popsuty. Pyk, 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 pyk. Zabieramy cię, ziomeczku. Proszę bardzo, wstawiamy nowy. Tak, to się rozkmina przy tym symulatorze, muszę przyznać. Dobra, coś jeszcze? Dobra. Mocowanko. Super. Zobaczę, wszystko jest good. Według tego wszystko good. No to wracamy. I wszystko zostało tu pięknie naprawione. Nice. Dobra, wstawiamy rzeczy. Od razu podpinamy. Proszę bardzo. Dobra, dawaj śrubokręt. Wkręcamy. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomnę, bo to wiecie. No i najlepszym się zdarza o czymś zapomnieć, nie? Dobra, tutaj git. Wpięte, wpięte. Dobra, jeszcze tutaj parę elementów mamy. Założenia. No, tu generalnie wszystko naprawiłem, także gites. Dobra, co tutaj jeszcze potrzebuję zamocować? Dobra, to trzeba przykręcić, ok. Tak szukałem czegoś brakującego.
Wkładamy baterię. Pyk. Możemy od razu przykręcić. I zaślepka tutaj. Ok. Coś jeszcze? No, z tego co widzę jest przywiązane. Plus good. 100%, ok, test device. No proszę bardzo, działa, działa, wykrywa. Świetnie. Temat ogarnięty. <laughs> Dobra, nie no, powiem, że kurczę, tutaj fajnie się gra, tylko no mówię, no trzeba mieć zajawkę. Jeśli chodzi o takie tematy, to będzie git. Bo jak nie macie zajawki, to w sumie możecie się bawić o tak, o tak po prostu. Może się czegoś nauczycie, chociaż uczyć się czasami z takich rzeczy, to może być nie teges, ale okej. Dobra, jak to woli. Generalnie spoko, spoko giera. Nie jakiś nie wiadomo jaki symulator zrobiony dla beki, tylko faktycznie, żeby tutaj coś pokminić, coś porozkminiać i tak się o to obawić. Także słuchajcie, zarobiliśmy 1122 dolary na kilku prostych zleceniach w pół godziny, proszę bardzo, tak się to robi. <laughs> Dzięki wielkie za oglądanie, jeśli gra wam się podobała, to sprawdźcie, czy może na G2 nie jest taniej. Ja wam najbardziej polecam tam sprawdzać. No i co, link w opisie. Do następnego, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, suba, na razie, cześć, żółwiczek, yo! Woo!